Cześć, fotograficzny program bez nazwy, Paweł Duma. Chciałbym Wam pokazać małe cacko, ono jest tutaj teraz zapakowane. Firma Blackmagic, dla każdego, kto jest związany jakkolwiek z branżą filmową czy wideo, tej firmy przedstawiać nie trzeba. Dla osób, które w ten segment jakby rynku audio-wideo dopiero wchodzą, no to warto zaznaczyć, że firma godna uwagi, w szczególności znana z solidnego, naprawdę fajnego sprzętu. A T M Mini Pro, tak nazywa się to małe cacuszko. Może najpierw rozpakujmy i wtedy powiem, do czego to w ogóle jest. Chociaż w tak zwanym międzyczasie yy, mogę spokojnie yy, o nim poopowiadać. Jest to yy, coś w rodzaju, nazwijmy to, mini miksera yy, wideo, yy, czyli urządzenie, do którego wchodzą różne sygnały z różnych źródeł. Ja tą folię sobie już tutaj odrzucę. A wychodzi stąd już, no właśnie, zmiksowany, zmiksowany sygnał. Otworzyliśmy sobie folię, w której jest zapakowane to pudełeczko, no i zobaczmy sobie, co, co tam w środku, co tam w środku jest. Nie chcę tutaj tego jakoś specjalnie na siłę robić. Proszę bardzo, otwieramy pudełko. No i co my tu mamy? No to my mamy parę ulotek, jakoś tak nie za dużo, ale zobaczmy, co tutaj jest. Podziękowanie. O, uwaga, bardzo fajna rzecz, bardzo ekologiczna. Jeżeli chcesz instrukcji obsługi, mamy Q R kod, ściągamy sobie to klikając po prostu w Q R kod, to na przykład jeżeli chodzi o telefon. Tu mamy informacje na temat instalacji oprogramowania. No to jak w ciemno mogę, o, naklejka, jakby ktoś chciał sobie gdzieś nakleić. I tu oczywiście reklamówka programu DaVinci, to akurat też branży nie trzeba jakby przedstawiać. Dobrze, zobaczmy. Na wierzchu oczywiście widzimy zasilacz, zasilacz i różne rodzaje wtyczek. Wtyczki są dopasowane oczywiście do różnych y, krajów, w których, jak wiemy, jak ktoś podróżuje, że każdy obszar ma inną wtyczkę do gniazdek, ale to sobie po prostu ten styropianik tutaj wyjmijmy. I y, na samym dnie pudełeczka chowa się nam, no właśnie, to małe cacko i to wszystko. W tej chwili y, omówię y, wszystkie wejścia, wyjścia, które znajdują się w tym A T M-ie. Są one zgrupowane tutaj na jednej ściance. No i zacznijmy sobie tutaj od początku, czyli mamy po prostu zasilanie, podłączamy zasilacz, jest tutaj gwint, tak żeby go dokręcić, żeby nie doszło do przypadkowego wypięcia, żeby te styki pewnie przywierały do siebie, więc to jest jedna rzecz. Kolejna rzecz, gniazdo, które nazywa się A T M Control, to jest, wygląda oczywiście jak zwykłe gniazdo sieciowe. Natomiast tutaj y, oczywiście podpinamy tutaj przewód sieciowy, ale to służy nie tylko do dostarczania ewentualnego internetu, ale do kontrolowania, czyli sterowania całym A T M-em i połączenia go de facto z komputerem, na którym jest zainstalowane oprogramowanie, które mocno rozszerza możliwości tego urządzenia i pozwala skonfigurować większość przycisków, ale o tym później. Następnie mamy U S B out, czyli wyjście U S B. Tu mamy to y, klasyczny wygląd U S B C.
I to wyjście możemy podpiąć do komputera, gdybyśmy chcieli po prostu w ten sposób użyć tego miksera, żeby udawał kamerkę internetową i później już tą transmisję poprzez komputer, odpowiednio jakieś oprogramowanie na przykład webinarowe wysyłali w świat, ale też to U S B może nam posłużyć do podpięcia zewnętrznego nośnika i wtedy możemy sobie ten materiał nagrać, ale o tym też wspomnę jeszcze później. Następnie mamy H D M I out, czyli wyjście H D M I, które jest sterowane szeregiem przycisków, oczywiście też zostaną one omówione, co pozwala tutaj podpiąć monitor, na którym będziemy wyświetlali to, co w danym momencie jest nam po prostu potrzebne. Cztery wejścia H D M I, jeden, dwa, trzy, cztery, czyli możemy tutaj podpiąć dowolne cztery źródła, które generują sygnał w postaci, znaczy przy pomocy, znaczy generują sygnał i przy pomocy H D M I można je tutaj przesłać, możemy sobie to później miksować. Oczywiście to nie muszą być tylko i wyłącznie kamery, mogą być dowolne inne źródła. No i dwa wejścia dźwiękowe, czyli mikrofon jeden, mikrofon dwa. Aczkolwiek proszę też pamiętać o tym, że to nie są jedyne źródła dźwięku, jedyny sposób przesłania dźwięku do tego urządzenia, ale to przy okazji już omawiania przycisków sterowania napomknę więcej. Tak więc nie jest to bardzo mało, bo to cztery źródła to jest całkiem sporo, jeżeli chodzi o kwestię miksowania. No ale zaraz zobaczmy, jak to wygląda na górze, czyli właśnie jak, jak się to ma z przyciskami tutaj. Jak już wiemy, jakie są wejścia, wyjścia, to teraz omówimy sobie panel sterowania. To urządzenie oczywiście możemy, no, w cudzysłowie oczywiście, zdublować w postaci odpowiedniego oprogramowania, na którym możemy wirtualnymi suwaczkami, przyciskami wszystko włączać, wyłączać, przełączać, konfigurować. Natomiast każdy, kto zajmował się takimi rzeczami jak samodzielna próba montażu i nagrywania, ale też w momencie, kiedy nie mamy zbyt rozbudowanej ekipy, po prostu warto mieć pod ręką najnormalniej w świecie przyciski. Teraz omówimy sobie to, co znajduje się tutaj na, na tym A T M-ie. Idziemy od, najpierw może od lewej strony dołu, czyli ta sekcja. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery. Te cztery przyciski to są przełączniki pomiędzy czterema źródłami. Mamy cztery wejścia H D M I i możemy tutaj cztery urządzenia podpiąć. Oczywiście to nie muszą być kamery, to mogą być komputery z prezentacją, dowolne urządzenia, które będą przez H D M I przekazywały sygnał. Obok nich y, mamy tutaj dwa przyciski, Still i Black. Y, to są przyciski, które pozwalają nam y, albo celowo, albo w sposób planowy, albo awaryjnie wprowadzić y, still, obraz statyczny, czyli wcześniej załadowany tutaj już przez komputer, przez oprogramowanie w komputerze y, jakiś obrazek, który zastępuje to, co szło tutaj strumieniamy, albo możemy wyczernić przekaz do, do czerni. To może nam po prostu czasami uratować tak zwane cztery litery, albo czasami po prostu potrzebujemy jakiegoś przejścia, nie mamy pomysłu na nic innego.
Więc to jest tutaj ten dół. Kolejne trzy duże przyciski to są odpowiednio cut i auto, to są kwestia przejścia. No, cut po prostu nam robi przejście ciach i, i przechodzimy z, ze źródła na źródło. Wykonujemy to po prostu przełączając się przyciskami jeden, dwa, trzy, cztery. Natomiast auto będzie generowało nam efekt przejścia. No i tutaj jeżeli pójdziemy sobie do góry nad auto, zobaczymy sobie kilka, to jest dokładnie sześć takich przycisków, które nam pokażą, w jaki sposób możemy przenikać się z jednego obrazu w drugi. Plus dodatkowo obok mamy czas przejścia. Po prostu naciskając odpowiednie przyciski zmieniamy sposób przejścia, określamy czas. No, prościej się po prostu nie da. To są tutaj te sekcje. W momencie, kiedy będziemy przełączali się między kamerami, czasami wartoby też podejrzeć, co się dzieje w innym źródle. I tutaj mamy na samej górze, tak może nie na wyśrodkowane, ale walizowane troszeczkę, taki segment picture in picture, czyli krótko rzecz mówiąc obraz w obrazie. Mamy cztery pozycje. Cztery pozycje w narożnikach, lewy góra, lewy dół, prawa góra, lewy dół i on-off. Też bardzo prosta rzecz. I teraz uwaga, możemy w, pewnym, w każdym momencie wprowadzić na tej zasadzie obraz z, ze źródła numer jeden i to jest, uwaga właśnie, to będzie źródło numer jeden i ono zostanie wprowadzane jako obraz w obrazie. No i możemy to wprowadzić poprzez on-off, ewentualnie w każdym momencie możemy przedefiniować, w którym narożniku to, to jest. Więc to jest taka osobna sekcja. W momencie, kiedy przesuniemy się odrobineczkę w prawo, tutaj na górze, mamy dwa przyciski on-off, też niezbyt skomplikowany układ. Key, czyli kluczowanie. Krótko rzecz mówiąc, możemy wprowadzić wycinanie tła na zasadzie na przykład koloru, popularny green screen, prawda? Możemy go wykorzystać do tego, żeby zastąpić tą zieleń jakimś tłem, które oczywiście wcześniej zostanie przez nas przygotowane. Kolejne dwa przyciski też ułożone jeden nad drugim, to jest rec i stop, czyli recording, nagrywanie. Tak jak wspomniałem, U S B C jest tutaj portem, pod którym możemy podpiąć się do komputera i tamtędy będzie szła na przykład transmisja, ale możemy też podpiąć zewnętrzny nośnik, który będzie oczywiście kompatybilny i odpowiednich oczywiście wymaganiach, bo tutaj największym problemem będzie kwestia wydajności. I to, co tak naprawdę zmontujemy tym urządzeniem, może zostać po prostu bezpośrednio nagrane na ten nośnik, na, który podepniemy przez U S B C. I wtedy wystarczy nacisnąć przycisk R E C i po prostu następuje nagrywanie. To, co się dzieje, będzie sygnalizowane przez odpowiedni kolor diody tutaj przy tym napisie disk. Kolejna rzecz, którą możemy przy pomocy tego urządzenia robić, to jest oczywiście streamowanie na przykład do Facebooka czy na YouTube'a i mamy kolejne dwa przyciski on air i, i off, czyli włącz, wyłącz.
To jest tak naprawdę nawigacja tym, co wcześniej przygotujemy przy pomocy oprogramowania, ale tak jak powiedziałem, wystarczy próbować zrobić, ogarnąć coś takiego samego i trzeba to wszystko wcześniej sobie przygotować i całego zespołu do pomocy, no, można powiedzieć, potrzebować potrzebujemy, ale czasami trzeba sobie jakoś tam radzić. Takie proste przyciski nam po prostu pozwalają to wszystko przeprowadzić w miarę bezboleśnie, nawet w pojedynkę albo w niewielkim zespole. Poniżej mamy jeden, dwa, trzy, cztery i, i dwa kolejne przyciski, to M łamane na V i P G M. Mamy takie wyjście H D M I Video Out, czyli z tego A T M a wychodzi nam, no właśnie, jakiś sygnał. I tutaj możemy sobie zdefiniować, to jest sygnał podglądu. Możemy zdefiniować, co widzimy na monitorze podglądowym. Czy widzimy miks, czyli wszystkie kamery, to co jest w podglądzie i to, co idzie w transmisji. Możemy zdefiniować sobie, że w podglądzie chcemy mieć określone źródło, chcemy mieć tylko to, co idzie na emisję. Tak naprawdę jest kilka wersji tego podglądu i tu możemy się bardzo szybko podłączać, przełączać pomiędzy różnymi wersjami. Warto sobie to oczywiście przećwiczyć i zobaczyć, jak to wygląda. F T B, czyli zakończ i wyczerń, czyli wszystkie warstwy, wszystkie sygnały, które są wpuszczone, a może być ich tutaj kilka, są równocześnie wyczerniane. To może się przydać na przykład do zakończenia transmisji, jeżeli nie mamy jakiegoś tam spektakularnego końca przygotowanego w postaci, nie wiem, pliku kończącego, czy jakiejś, jakiegoś zakończenia, napisu koniec. Po prostu kończymy, wyczernia się wszystko i, i kończymy transmisję. To jest tyle, jeżeli chodzi o obrazie. Natomiast nad przyciskami jeden, dwa, trzy, cztery mamy jeszcze całą sporą grupę przycisków, ale one z kolei służą do dźwięku. I teraz tak, dźwięk do A T M a możemy dostarczać razem z obrazem, czyli przez każde H D M I może przychodzić nam dźwięk z urządzenia, które nadaje, czyli krótko rzecz ujmując komputer, może to być kamera, do której mamy podpięty mikrofon, czy mikrofon kamery, to już tak naprawdę dowolna kombinacja. W każdym razie, jeżeli w ten sposób przyjmujemy dźwięk, to przyciski, które znajdują się bezpośrednio nad źródłem dźwięku, będą służyły nam do sterowania poziomem tego dźwięku. Mamy y, strzałeczki plus, znaczy plus minus, wzmacnianie, osłabianie, on, off, włącz, wyłącz, też reset jakby ustawień, czyli doprowadzanie tutaj do poziomu, do poziomu wejściowego, takiego jakby domyślnego, fabrycznego. I tu mamy nad każdym tym, tym urządzeniem. Gdybyśmy chcieli mieć podgląd oczywiście tego wszystkiego, co się tutaj dzieje, bo tu żadnych wskaźników nie mamy, możemy je mieć oczywiście na monitorze, gdzie będziemy mieli całe centrum sterowania i wtedy odpowiednio przełączając się tym panelem tutaj po prawej stronie, to wszystko będzie wyglądało. I mamy jeszcze dodatkowo to, co już powiedziałem, jeżeli chodzi o wejścia, możliwość podpięcia dwóch zewnętrznych źródeł dźwięku bezpośrednio do A T M a, czyli to nie będzie razem z obrazem szła, czyli bezpośrednio tutaj mikrofony. I mamy po prostu włączenie, włączenie źródła numer jeden, czyli mikrofon jeden, mikrofon dwa, zmiana poziomu sygnału i w zasadzie na poziomie tutaj koniec. Czyli jak na taki mikserek obrazu przycisków jest dosyć dużo, one mają proste funkcje, ale pamiętajcie, że za tymi przyciskami Drzemie potęga oprogramowania, którym można się tutaj wspierać i, i z tej pozornie małej skrzyneczki rośnie nam to do całkiem przyzwoitego urządzenia. Oczywiście nie możemy, mówimy tu o jakiejś super, hiper profesjonalnej produkcji telewizyjnej, ale dla wielu zastosowań będzie to po prostu cudowne, cudowne rozwiązanie. Więc tym razem dziękuję Wam, zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania naszego kanału. Natomiast więcej o tym urządzeniu, a przede wszystkim o tym, jak wygląda kwestia oprogramowania i tym, co można tam zrobić, oczywiście w kolejnej części na temat A T M-a, bo ten odcinek nie będzie jedynym na ten temat. Dzięki.